Rolą towarowej giełdy jest zapewnić infrastrukturę do handlu, do, do handlu energią, gazem, również produktami powiązanymi choćby dzisiaj z sektorem O Z E, są gwarancje pochodzenia, czy jeszcze wspierający rozwój systemu O Z E, stary system, certyfikaty e, związane z generacją energii z sektora O Z E. Także dzisiaj prowadzimy takie, już można powiedzieć, e, obszary wspierające sektor O Z E i pracujemy nad nowymi i coraz, coraz to nowe propozycje oferujemy do rynku. W tamtym roku rozpoczęliśmy, można powiedzieć, no, powiedzmy publikujemy od poprzedniego roku, można powiedzieć, dane historyczne dotyczące indeksów związanych z profilem produkcji P V. Są to indeksy miesięczne oraz również z generacji wiatrowej, więc takie produkty staramy się na razie informacyjne, celem jakby też takiego poprawienia benchmarku do rynku, żeby, żeby raz konsumenci, raz producenci wiedzieli, po ile ta energia mogłaby kosztować teoretycznie, gdyby była na przykład handlowana na towarowej giełdzie, więc takie produkty informacyjne wdrażamy. A jutro, jutro na rynkach terminowych wdrażamy też, można powiedzieć, produkty nie stricte dedykowane do, do sektora O Z E, ale jakby można powiedzieć odpowiadające na transformację, na zmiany tego, co się dzieje na rynkach. Dzisiaj bardzo mocno widać, że, że generacja O Z E, szczególnie, szczególnie w, w, związana z tak zwanymi P V K-ami, z, od słońca zależy bardzo mocno teraz zapotrzebowanie odbiorców, głównie teraz jeśli chodzi o dynamiczny rozwój prosumentów i to bardzo mocno widać w zapotrzebowaniu. I sytuacja mniej więcej jest taka, że w ciągu dnia, w ciągu dnia około południa bardzo mocno świeci słońce, jest zapotrzebowanie dosyć niskie na energię, spadają wtedy mocno ceny. Znowu pod wieczór brakuje generacji konwencjonalnej, która musi się uruchomić szybko, żeby uzupełnić te braki. No i tam wtedy pojawiają się, pojawiają się bardzo wysokie ceny. No i taką po konsultacji z rynkiem, w dyskusji pojawiła się taka potrzeba, żebyśmy zaproponowali taki produkt do handlu, który by z jednej strony mógł pokryć tą część południową mniej więcej, kiedy, kiedy można handlować energią. Z drugiej strony jest duża potrzeba na to, żeby kupić w tych godzinach wieczornych energię, zabezpieczyć sobie ceny w odpowiednim terminie i to, to mówimy o produktach terminowych z dostawą na tydzień, miesiąc, kwartał do przodu. I taki element jutro wdrażamy dla rynku, zobaczymy, jak to zadziała i czy, czy będzie na tym płynność. Generalnie problem jest z płynnością na niektórych produktach. Chcemy w godzinach szczytowych szczególnie, więc chcielibyśmy, aby ten produkt wszedł w rynek. Zobaczymy, tak? To rozmawiamy z rynkiem, teraz wdrażamy to i, i mam nadzieję, że to też będzie fajne takie narzędzie, które, które pozwoli zabezpieczać swoją pozycję handlową i też oferować potem dla klienta końcowego dobrą ofertę.
Więc, więc takie elementy staramy się wdrażać. Kiedy będzie energia tańsza, ona co do zasady, jeśli chodzi o koszty wytworzenia, już jest tańsza. No tylko to jest tak, że rynek działa na pewnych zasadach. Jeśli, jeśli inne, inne, inne instalacje, inne, inne technologie powodują to, że sprzedaje się coś z kosztem C O dwa, z kosztem paliw, węgla, gazu, tak? No to trudno oczekiwać, żeby teraz wytwórcy O Z E oferowali taniej niż cały rynek ofer-, kwotuje, tak? Więc, więc ta energia co do zasady jest tańsza. Kwestia teraz jakichś indywidualnych negocjacji. Tutaj też wiem, dużo dyskutuje się o kontraktach P P A, nawet czasem zawiera pewnie, to są kontrakty O T C, które nie są jakby domeną giełdy. My również jako giełda staramy się analizować tą sytuację i st-, standaryzować jakiś produkt, który mógłby też być takim elementem uzupełniającym, e, tą ofertę, której dzisiaj gie-, giełda jeszcze nie oferuje. Ale to jest pieśń przyszłości i nad tym pracujemy, rozmawiamy również z sektorem O Z E, z, z odbiorcami, czy też taki produkt wystandaryzowany, bo dzisiaj kontrakty P P A nie są standardowymi produktami, które można dowolnie handlować, tylko jednak to są jakieś negocjacje zawsze dwóch stron, wchodzą w to prawnicy, doradcy i, i to dosyć długo trwa i czasem kończy się neg-, bez podpisania takiego kontraktu, a my chcemy o takim czymś pomyśleć, czy, czy giełda mogłaby również taki produkt zaoferować. To jest taki też element rozwoju naszej oferty w przyszłości. Więc czy będzie taniej, no to już tylko zależy, co z resztą tej całej energii, która nie tylko jest O Z E, ale również tą energią czarną, i z-, czy węgla brunatnego, czy kamiennego, czy na bazie gazu, gdzie też powstawać mają nowe jednostki, e, w naszym systemie elektroenergetycznym.